Niepogodzeni z porażką. Politycy Koalicji Obywatelskiej od kilku tygodni promują tezę o spisku przy urnach w czasie wyborów prezydenckich. Na ich czele Roman Giertych.
Informatorzy wczoraj poinformowali mnie, iż protokoły, które nadeszły z sądów rejonowych, wykazały właściwie we wszystkich przypadkach, chociaż jeszcze nie wszystkie protokoły wczoraj chyba były w Sądzie Najwyższym, że mamy do czynienia z fałszerstwami wyborczymi.
Same słowa i praca organów państwa Giertychowi nie wystarczają, dlatego udał się do Sądu Najwyższego z kontrolą poselską.
Udałem się do niej, rozmawiałem z nią. Ona powiedziała, że tych dokumentów mi nie wyda. Po prostu nie. Dlaczego nie? Bo nie.
Fakty są jednak inne. W oficjalnym oświadczeniu wizytę opisała pierwsza prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska.
Pan Roman Giertych w dniu dzisiejszym podjął nieskuteczną próbę przedostania się do objętej szczególną kontrolą dostępu strefy w Sądzie Najwyższym, żądając wglądu do akt sprawy zainicjowanej złożonym przezeń protestem wyborczym. Akta te udostępniono mu jako uczestnikowi postępowania. Nie będąc jednak usatysfakcjonowanym ich zawartością, poseł zażądał dostępu do akt sprawy, w której nie jest uczestnikiem postępowania. W związku z konfrontacyjnym zachowaniem posła względem pracowników administracyjnych Sądu Najwyższego zaprosiłam go na rozmowę, podczas której polityk ponowił swoje żądania dostępu do materiału dowodowego zgromadzonego w sprawie, której nie jest uczestnikiem. Swoje żądanie przedstawił jako pochodzące od uczestnika jednego z postępowań, ponadto jako interwencję poselską oraz dodatkowo powołał się na ustawę o dostępie do informacji publicznej.
Małgorzata Manowska pouczyła Romana Giertycha, że nie może wykraczać poza przepisy prawa.
Status uczestnika postępowania w jednej sprawie nie uprawnia go do wglądu w akta sprawy, której nie jest uczestnikiem. Artykuł dziewiętnasty ustęp pierwszy ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora nie uprawnia go do wglądu w działalność organów władzy sądowniczej. Ustawy o dostępie do informacji publicznej w świetle jej artykułu pierwszego ustęp drugi nie stosuje się do informacji publicznych znajdujących się w aktach spraw zainicjowanych protestem wyborczym, bowiem dostęp do nich regulowany jest przepisami Kodeksu Postępowania Cywilnego. W związku z powyższym poprosiłam posła Romana Giertycha o sformułowanie pisemnego wniosku o wgląd do akt sprawy, którymi był zainteresowany celem jego rozpoznania na gruncie przepisów Kodeksu Postępowania Cywilnego. W odpowiedzi poseł Giertych stwierdził, że nie zamierza formułować takiego wniosku, ja zaś uznałam rozmowę za zakończoną i poseł Giertych opuścił gabinet. Nie jest prawdą twierdzenie, jakoby odmówiono posłowi Giertychowi dostępu do akt sprawy, którą zainicjował.
Zakrawa albo o szaleństwo, albo już o próbę no, popełnienia przestępstwa, no bo to jest próba wpływania na funkcjonowanie no, konstytucyjnego organu państwa. No jak to jest, że poseł przychodzi kontrolować sąd i jeszcze oczekuje, żeby mu udostępniać akta sprawy, w której nie jest stroną.
Dla pracowników Sądu Najwyższego wizyta Romana Giertycha ma już negatywne skutki.
W dniu osiemnastego czerwca bieżącego roku około południa odebrałam telefon. Po drugiej stronie słuchawki odezwał się męski głos, który zapytał, dlaczego nie wydaliście, nie wydałaś Giertychowi akt dokumentów, ty pisowska kurwo, świ... I jeszcze inne wulgaryzmy pod moim adresem. Na powyższe zwróciłam rozmówcy uwagę, żeby mnie nie obrażał, że nie jesteśmy na ty i powiedziałam, że się rozłączam.
Swoją wojnę z wyborcami i Sądem Najwyższym Roman Giertych toczy nie tylko osobiście. Gorliwie namawiał do składania protestów wyborczych. Efekt? Około trzydziestu tysięcy protestów o identycznej treści.
Nieodpowiedzialne inspirowanie przez Romana Giertycha masowego składania protestów wyborczych, które spowodowało wpływ do Sądu Najwyższego kilkudziesięciu tysięcy protestów wyborczych o identycznej treści, poważnie zdezorganizowało pracę pozostałych izb Sądu Najwyższego. Wbrew politycznym rachubom nie opóźni to jednak rozpoznania protestów wyborczych. Z takim nieodpowiedzialnym zachowaniem posła Romana Giertycha kontrastuje postawa pracowników Sądu Najwyższego, którzy skonfrontowani ze skutkami politycznego pieniactwa dobrowolnie zadeklarowali pracę w święto i przez cały długi weekend.
Z kolei minister sprawiedliwości Adam Bodnar podważa Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, czyli izbę właściwą do orzekania ważności wyborów.
Uczestnicząc w procedurze rozpoznania protestów wyborczych przeciwko wyborowi prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, konsekwentnie postuluję konieczność wyłączania wszystkich sędziów Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego od orzekania.
Nie jestem pewien, czy biorąc pod uwagę to, co on zrobił z, pro, z polską prokuratorą, w jaki sposób, w jaki sposób ją przejął, w nielegalny sposób, wręcz bandycki, czy ten człowiek w ogóle może się wypowiadać na temat czegoś, czy coś w polskim systemie prawnym funkcjonuje zgodnie z prawem, czy też nie.
Adamowi Bodnarowi wtóruje nie kto inny jak Roman Giertych.
Ta izba po to została powołana, aby kryć fałszerstwa wyborcze PiS. Taki był jej cel od początku. To był pomysł Jarosława Kaczyńskiego.
On chce, żeby została taka legenda, żeby jego silni razem mieli taką legendę, że te wybory nie zostały przeliczone głosy, a ponieważ nie zostały przeliczone głosy, to na pewno coś tam się złego wydarzyło.
Nie wszyscy wierzą jednak w tę legendę.
Głęboko jestem o tym przekonany, że akcja Romana Giertycha i akcja, która na przykład jest w tej chwili z dymisją Michała Kołodziejczyka, to są skoordynowane akcje prowadzone czy, czy, czy nadzorowane przez obecnego premiera.
Także politykom koalicji trzynastego grudnia nie zawsze przeszkadzała Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku stwierdziła ona ważność wyborów parlamentarnych, które odbyły się w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Się nie spodziewałam jednak innego orzeczenia. Tutaj też czytaliśmy i wypowiedzi, słuchaliśmy pana profesora Hermelińskiego. No taka sytuacja byłaby zupełnie bezprecedensowa.
Um, można uznać jakieś protesty wyborcze. To się zdarza, może się potencjalnie zdarzyć w jakichś okręgach nieprawidłowości, dużo tych protestów wyborczych.
Dużo, dużo było.
Ale, ale w, nie w sprawie, ale nie w sprawie całych wyborów.
Mówił o tym prezes tej izby.
Należy się spodziewać, jeżeli to miałoby pójść dalej, no do jakichś prób kwestionowania orzeczenia Sądu Najwyższego czy rozstrzygania w sprawie protestów przez Sąd Najwyższy. To jest bardzo niebezpieczne, natomiast no, to już jest jawne bezprawie.
Z uwagi na nieprawidłowości w zaledwie kilkunastu na kilkadziesiąt tysięcy komisji wyborczych na korzyść obu kandydatów, Roman Giertych apeluje o ponowne przeliczenie głosów w całym kraju.
Przede wszystkim to jest też próba zasłonięcia, wytłumaczenia się, można powiedzieć, w ich własnym elektoracie z tej wielkiej porażki, którą ponieśli, z tego, że Polacy po prostu pokazali im czerwoną kartkę. Im dłużej będą mówić o fałszerstwach, tym bardziej będą odwracać uwagę od tego, że po prostu sztab i Donald Tusk no tutaj w tej kampanii Rafała Trzaskowskiego się nie sprawdzili.
Różnica w drugiej turze wyborów prezydenckich wyniosła prawie trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów. Pomyłki w komisjach to przypadki jednostkowe i nie mają wpływu na wybór, którego dokonali Polacy. Wojciech Heron, Republika.